Witajcie w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w Medal of Honor Warfighter. Ja jestem Sarge i dzisiaj rozpoczniemy sobie kolejną misję w kampanii. Tym razem musimy uratować kapitana statku handlowego, który jest przetrzymywany dla okupu przez somalijskich piratów. Ja tylko dodam w formie ciekawostki, że ta misja jest inspirowana prawdziwymi wydarzeniami, kiedy to został porwany pirat, boże, nie pirat, tylko kapitan statku Maersk Alabama. Być może ja niedokładnie to czytam, ale w każdym razie tak się pisze właśnie te wyrażenie Maersk Alabama. Możecie sobie to wyszukać gdzieś w internecie. To miało miejsce kilka lat temu i twórcy podobno się wzorowali właśnie na tym wydarzeniu.
Nie jest dobrze.
No i dobra.
Przyjąłem. Nerwy powodują ruch, a ruch to dla nas szansa. Takie są zasady. Czekamy.
Dobra, więc mamy poczekać. Obserwujemy wszystko ze snajperki. 18 godzin później, wow, no to sobie dużo poczekali.
Dick, na mój znak wystrzel flarę nad łodzią. Rozwalimy skurwieli, jak tylko się pokażą. Teraz. Stamp, my pilnujemy sterówki. Dingo, obserwuj włas na dziobie. Okej. Stamp, ja biorę tego z lewej. Ty gościa z kapitanem. Stamp strzela pierwszy.
Okej.
Zakładnik. Ognia.
To ja mam tamtego załatwić. Celny strzał.
Dobra robota. Dajcie tam ludzi. Nasta. Zajebisty strzał. Zero ruchu na podczerwieni. Kapitanie, co z panem? Jest czysto! Trzy potwierdzone trafienia. Zakładnik bezpieczny. Wygląda okej. Ma parę zadrapań, jest roztrzęsiony, ale nic mu nie będzie. Na pokład z nim. Niech zajmą się nim lekarze. Dobra robota. Przyjąłem, zaraz u was będziemy. Tak się rozwiązuje trudne sytuacje.
Okej, to koniec misji? Wow, tego się nie spodziewałem.
Dobrze wam ostatnio poszło, Voodoo. Chyba trafiliśmy na coś konkretnego. Bądźcie w gotowości, możliwe, że będę miał dla was robotę.
Przyjąłem, Dusty.
Na obraz trzeba będzie trochę poczekać. Są jakieś problemy z pogodą.
Nadchodzi burza, chodzi.
Czerwone czy zielone?
Zielone, brachu, zawsze zielone. Mamy do czynienia z pentrytem. Ten z Madrytu ma podobny skład do użytego w najnowszych atakach, o których nie mówią jeszcze w mediach.
Czyli związek istnieje i Sad al-Din macza w tym palce.
Zobaczymy, skurwiel zapadł się pod ziemię. Ale paru rzeczy się dowiedzieliśmy. Według wywiadu za przerzutem pentrytu przez obszary plemienne do kurierów w Afganistanie i dalej stoi osobnik znany jako kleryk.
Brzmi tajemniczo i groźnie. To co? Spróbujemy do niego dotrzeć.
Tylko pamiętajcie, to Pakistan. Jest linia, której nie mamy prawa przekroczyć.
Jak bardzo możemy się do niej zbliżyć?
Aż przybrudzicie sobie buty kredą. Sprawdź maila. Szukacie Faraza Iqbal Khana. To handlarz bronią, który chce awansować do pierwszej ligi. Ma dostęp do wszystkiego, od podrabianych kałachów i ruskiej optyki po komórki i czarnorynkowego kebaba.
Czemu on?
Ajab go obserwował i ostatnio Faraz się uaktywnił. Widujemy coraz więcej nowoczesnego sprzętu. No i jest pentryt. Pamiętajcie, możecie liczyć tylko na siebie. Ajab ma na pieńku z pakistańskim wywiadem. Dlatego za nic w świecie nie dajcie się złapać. Spotkajcie się z Ajabem. Waszym celem jest Faraz. Macie go znaleźć. Będę w kontakcie.
Dobra, za nami najkrótsza misja w grze dosłownie. Jeden strzał oddaliśmy i to wszystko. A teraz znowu wcielimy się w Preachera. Jeszcze zobaczmy kolejny filmik.
13 ورځې دلته.
Jesteśmy w Pakistanie.
هدایت خپل ځان وښایي، ته فکر نه کوې؟
Tak.
د قلم چای خدي پویار لاری آغا زای پای یعقوب آبان. صبر دغه دی د سرک په مابین. هغه اسمان سړی دی.
Tak.
To nasz człowiek. Przed chwilą spotkał się z pakistańskim wywiadem. Zawijmy go i wracajmy szybko do kryjówki. Pasuje?
Jestem za. Mader idzie prosto na ciebie.
Widzę. Ajab, szykuj się z samochodem.
Zaczynamy. Zróbcie to szybko.
Zrozumiano. Sieknę.
Ucieka! Przez bramę!
Oj, niedobrze, musimy go złapać. W takim razie ścigamy Faraza, przepraszam.
Idzie na górę.
Okej.
Kieruje się w lewo.
Dobra, musimy słuchać tutaj wskazówek, gdzie mamy teraz się kierować. Jazda, jazda, jazda. Dobra. Teraz tutaj.
Mnie się nie wymknie, będę waszymi oczami. Kieruję się na północ.
Wow, wow, wow. Dobra, żebym kurczę go nie zgubił, bo nie wiem, gdzie on kurczę teraz jest. Gdzie teraz? Tam chyba. Tak jest. To biegniemy w takim razie jak najszybciej. Wow, teraz się zaczęło dynamicznie.
Jakoś dziwnie mi teraz, kurczę...
Wygląda na to, że Faraz chce opuścić miasto. Nadal porusza się pieszo. A do was zbliżają się uzbrojeni ludzie.
Ajajaj, niedobrze, niedobrze. Nie mamy czasu na walkę. Musimy biec dalej. Szybciej, szybciej, szybciej.
Przed nim widzę rozległy kompleks, a w nim dużo ludzi.
Ach, niedobrze. Dobra, rozprawmy się z nimi szybko. Jazda, jazda, jazda. Nie ma czasu, nie ma czasu. Kurde, granat. Niedobrze. Okej, udało się uniknąć. Dobra, biegniemy dalej w takim razie. Nie zwlekajmy, nie zwlekajmy. Dobra, jest nasz cel. Gonimy go. Oczywiście nie możemy go zabić. Musimy go złapać żywego. Więc tym bardziej jest to problem, żeby go dopaść.
Coś mi tu śmierdzi. Dokąd on nas prowadzi?
Kieruje się na swój teren. Ma tam ludzi. Faraz się przemieszcza.
To może być pułapka.
Bez obaw, Mader. Trzymam rękę na pulsie. Zróbcie wszystko, żeby dorwać Faraza.
No właśnie, to może być pułapka.
Masz tak w banku.
Musimy więc uważać na to. O Jezu, tylko nie w niego.
Kieruje się w lewo.
Ajajaj. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Kurde, nie ładuj teraz. Dobra, udało się. Kto tu jeszcze jest? Tam jest jeden. Dobra, chyba załatwiony. Jeszcze tutaj jest. Wow. Kurde, nie załatwiłem ich. Okej. Toporek się przydał. I dobra, biegniemy dalej w takim razie jak najszybciej. A i tędy, tędy, tędy. Dobra. Klimatyczna lokacja też muszę przyznać. Kurde, tam jest jeden. Wow, sporo ich tutaj jest niestety.
Przemieszcza się.
Mimo to postaramy sobie poradzić.
Faraz idzie wzdłuż linii energetycznych. Nie dajcie mu uciec.
Strzelają do nas. Ile widzisz celu?
Dużo, ale dacie radę. Od osłony do osłony.
Przyjąłem.
No, mam nadzieję, że się uda. Wow, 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 kurde. Stamtąd strzela. Dobra, załatwiony. Przeładowanie szybko. Na szczęście ten Faraz co jakiś czas się zatrzymuje, więc jest to ułatwione w pewien sposób. A i tam jest kolejny, kurde, koleś. I to nawet dwóch. Dobra, chyba też załatwieni. Biegniemy więc dalej.
Idzie w stronę mostu.
Nie damy mu uciec. Ani mi się śni. Dobra, jest most. Mam nadzieję, że się nie zawali za chwilę.
Tak, kieruję się do swojego fortu.
Szybciej, szybciej, szybciej.
Widzisz jego bazę?
A jak? Faraz ma tam całą kompanię bojowników, ale teraz już mu nie odpuścimy.
Nigdy nie odpuszczamy.
Dorwij go, Mader.
Dobra, mam nadzieję, że go złapiemy. Wow, ilu ich tu jest, kurde. Ajajaj, niedobrze, niedobrze. O kurde, trzeba paść. Mother jest tutaj ze mną w tej chwili, więc mam wsparcie. O kurde, kurde, przeładuj to szybciej. Dobra, ten też załatwiony. Kto tu jeszcze podskakuje?
Tu są. Aj, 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 aj. Za dużo energii straconej. Wow, jeszcze strzela, kurde, skubaniec. Dobra. Po nóżkach, po nóżkach.
Na zewnątrz kompleksu jest czysto.
Przyjąłem.
Dobra, przy bramie teraz, tak? Tak jest. Mader, ciekawe wdzianko. Dobra, wchodzimy dalej w takim razie. Dalej gonimy Faraza. Oczywiście mnóstwo wrogów cały czas wyskakuje. Ale my postaramy sobie poradzić mimo wszystko. Wow, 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 wow. Niedobrze, niedobrze. Jeszcze granat w dodatku.
Kieruję się w lewo.
Aj, aj, aj. Nie, nie, nie. O kurde. Dobra, zginąłem niestety. A więc będzie wczytanie od punktu kontrolnego. Druga moja śmierć w tej grze. Trochę się dałem za bardzo podejść, za bardzo do przodu poszedłem, nie zauważyłem, że tam są wrogowie jeszcze. No ale teraz poprawię się i rozegram to trochę bardziej rozważnie. No akurat odtąd rozpoczęcie, więc tego samego miejsca właściwie. No to chodźcie tutaj. Dobra, jeden załatwiony, drugi też, tam trzeci. Szybciej. Kurczę, strasznie długo jest ładowanie tutaj. No ale dobra. Nikt nie mówił, że będzie łatwo przecież. Tutaj też kolejny. Dobra, dawaj mi tu amunicję. Dzięki. No i dobra, może tu się przemieścimy, tutaj jest lepiej. O właśnie, tutaj ładniej można ich ostrzelać z boku. Poflankujemy ich trochę. No i dobra, Faraz ucieka dalej. Ajajaj, szybciej, szybciej, szybciej. Nie możemy za długo stać w miejscu, bo wiadomo, że zaraz tamten ucieknie. Dobra, jest tam. Dobra, załatwiony. Może tędy się uda go gonić.
Kurde, Mader, Faraz puścił na was technikę.
Super! A podobno gość jest płotką.
Najwyraźniej ma dużo przyjaciół, którzy właśnie idą mu na pomoc.
Przyjąłem, Dusty. Liczę! Będzie ciężko!
Ajajaj. No właśnie, jeszcze więcej wrogów. Kurde, gdzie na dachach? Wow, ilu ich tu jest jeszcze? Aha, tam jest jeden na dachu. Dobra, jeszcze ktoś tutaj. Kurde, wychylajcie się, skubańce. Dobra, załatwiony, drugi też. Przeładowanie szybko, no i biegniemy dalej. Zwlekajmy. I znowu jest Faraz. Ach, ale oczywiście najpierw wybiegną wrogowie, żeby nie było za łatwo. Wow, wow, wow. Przeładujmy, bo zaraz będę w ciężkiej sytuacji, jak tak dalej pójdzie. Dobra, tam jest koleś. Okej, załatwiony.
Mader, Faraz idzie przez okopy.
Przez otwartą bramę. Dusty, gdzie teraz?
W lewo, Mader. Faraz zwalnia, chyba się zmęczył.
Dobra, mam nadzieję, że się zmęczył, bo już mam dość... Znaczy, może nie mam dość tej gonitwy, ale na pewno mój bohater ma dość już biegania.
Okej. Ja zawsze lubię takie sekwencje, kiedy musimy kogoś gonić. Jest to zawsze taka dynamiczna sekcja w każdej grze właściwie. I tutaj nie jest inaczej. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. No, mam nadzieję, że uda się rozegrać to dobrze. Chyba tędy musimy... Wow! Kurde, tutaj też są? Skubani. Okej, ja tam nic nie widziałem. Tędy mogę przejść? Aha, dobra.
Widzisz go?
Tak, widzę. Złapał drugi oddech, brachu. Przed tobą jeszcze paru wrogów, ale pewnie nie będzie z nimi problemu.
Biegnie w stronę slumsu. Przyjąłem!
Okej, biegnie w stronę slumsów. Tam, kurczę, może być sporo różnych uliczek ciasnych. Może nas łatwo zgubić w takim miejscu. No ale zobaczymy. Nie bądźmy pesymistami, trzeba wierzyć, że się uda. I tak też pewnie będzie. Wierząc w umiejętności naszego oddziału. Dobra, tam jest ich jeszcze więcej. Ajajaj. Dobra.
Ostrzał! Kryć się!
Wow. Jazda, jazda, panowie. Nie ma co zwlekać.
Okej.
Dobra. Chyba już wszyscy wyeliminowani, więc gonimy go dalej. O, tu jeszcze kolejni. Ach, nikogo nie trafiłem, co? A może i trafiłem? Dobra, nieważne. Wow. Wow, tego nie zauważyłem, kurde. Niedobrze, niedobrze. Okej, nie wiem, czy ja poszedłem dobrze. Aha, tędy muszę iść, okej. Wow, z tyłu? Nie, z przodu chyba. Tak jest. Ajajaj. Też zauważyłem, i zresztą jest to oczywiste, że postać lepiej strzela, kiedy kucamy. Wtedy celownik jest bardziej stabilny. Trzeba z tego korzystać, bo kiedy stoimy, to jednak większy jest odrzut broni. Dobra, załatwiony kolejny. I jedziemy dalej, jedziemy, jedziemy, panowie. Wow, co to jest? Myślałem, że jakiś sekret może, ale raczej nie. O kurde, o kurde, to był on. Aj, aj. Dobra, <laughs> nieważne, jeszcze raz. Kurczę, ale nie był oznaczony, więc nie wiedziałem, że to jest Faraz, ale mogłem się domyślić w sumie. No dobra, trudno.
Nie zamierzamy tu zostać!
Na szczęście jest dość blisko wczytanie punktu kontrolnego, więc za chwilę znowu go dopadniemy. Dobra, ten zabity. I to będzie zaraz tutaj chyba. Jeszcze tylko tych wyeliminujemy znowu. Dobra, ten załatwiony, tam kolejni. Ajajajajaj. Dobra.
Okej, udało się. Gonimy go w takim razie. Kurde, przeładuj to. Dobra, jazda, jazda, jazda. Tym razem cię złapiemy, Faraz. Mam przynajmniej taką nadzieję. Okej, tędy, tędy, tędy. I spróbujmy. Uda się? Szybciej, szybciej. Dobra, chyba go złapiemy wreszcie. No, tak jest.
Skuj go! Mamy go, Dusty! Ajab, dawaj wana! Mów po naszemu! Wiemy, że potrafisz.
Dobra, dobra! Czego chcecie?
Pentryt. Skąd go bierzecie?
Co?
Richard? Już rozumiesz? Pentryt. Skąd go bierzecie?
Od jednego bankiera! Z Dubaju!
Nazwisko! Gadaj już!
Hasan! Nazywa się Hasan!
Przyciągacie za dużo uwagi. Zabierzcie Faraza w bezpieczne miejsce.
Hasan, arabski biznesmen z Dubaju. To jak szukać igły w stogu siana. Postaw go na nogi, idzie z nami.
Ajajaj.
Cholera, nie żyje! Dawaj!
Kurwa! Dusty, walą do nas! Zabili Faraza! Zabierz nas stąd! Okej, Mother, na zachód macie budynek. Musicie ostro zapieprzać, bo wali na was tłum miejscowych. No już, panowie. Tempo!
Gdzie jest Ajab do chuja?
Jest w drodze, Mother, ale to bez znaczenia, jeśli nie zdołacie się stamtąd wydostać. Idźcie wzdłuż wykopu, nie zatrzymujcie się. Im szybciej, tym lepiej.
Jasne, Dusty. Dawaj tu Ajaba!
No niedobrze, Faraz zginął, a więc nie mamy już naszego kontaktu. Musimy teraz stąd spadać, a mamy kłopoty, bo wszyscy na nas idą.
Siedzą wam na plecach, szybko do budynku!
Dobra, jazda. Chyba tędy mogę iść, tak? Najwyraźniej. Biegniemy więc, musimy się dostać do punktu ewakuacyjnego.
Panowie, zostawcie ich i jazda, bo przegapicie transport.
Okej. W miarę możliwości więc musimy omijać przeciwników, bo nie ma czasu. Dobra, tam jest nasz punkt ewakuacyjny. Jest już całkiem blisko, naprawdę.
Dotarliście, chłopaki, Ajab w drodze. Czekajcie przy frontowym wejściu.
Okej. Ach, oczywiście, że musieli wyskoczyć. Nie mogło być za łatwo. Dobra, tamten chyba załatwiony. Wow, sporo ich tutaj. Ajajaj. O kurde. I jeszcze w dodatku granat zapomniałem. Ajajaj. Zapomniałem się ukryć w pierwszej chwili. Na szczęście w ostatniej chwili udało się jakoś uciec. Dobra, kolejni wyeliminowani. Tam jest jeszcze jeden. Tak jest. Wow, i to nawet więcej niż jeden. Kurde, chyba nie trafiam w nich. O kurde. Proszę o amunicję, gdzie oni są? Tutaj jest Mother. Daj amunicję, dobra, dzięki. Przydała się. Wchodzimy. Ach, kurczę.
Dobra. Wow, tu jeszcze jest jeden. Wow, i to więcej niż jeden, kurczę. Muszę bardziej uważać. Okej, wyeliminowany. Dobra, załatwiony. Aj, aj, aj. Dobra, poczekajmy lepiej, niech mi się energia zregeneruje. Nie chcę, żeby znowu zaczynało od punktu kontrolnego. I dobra, teraz tego.
Bader, Hazab czeka od frontu. Tylko szybko, macie tam coraz większą widownię.
No właśnie, mamy problem, bo coraz więcej przeciwników chce nas zabić. No i dobra.
I Sadża! Ruchy! Drzwi już! Jazda, jazda! Niedobrze, Mader! Zawieź nas stąd, Adża!
Dusty, podaj nam trasę.
Okej, więc się udało uciec stąd. Dotarliśmy do punktu ewakuacyjnego i zobaczymy, co dalej.
Chłopaki, będziecie musieli odstawić się jak stróż Boże Ciało. Wyciągam was z piaskownicy. Doprowadźcie się do porządku.
Im szybciej wyniesiemy się z Pakistanu, tym lepiej.
Przedostańcie się do Peszawaru. Stamtąd przerzucimy was do zatoki. Może od Hasana do Hasana czegoś nowego.
Zrozumiano, Dusty.
Gdzie jest Mako?
W prowincji Abian to teren Al-Kaidy. Miejscowy rezydent 40 minut temu wyprawił ich w powietrze.
Możemy?
Na całego. Według raportów to cały kompleks broń, szkolenie, do tego prawdopodobnie skład pentrytu.
Połączmy się z nimi.
Robi się.
No dobra, i znowu wcielimy się w Stampa, oddział Mako na czele.
Voodoo, tu Dusty.
Mów, Dusty.
Misja rozpoczęta. Powtarzam, misja rozpoczęta.
Tak jest, jesteśmy przy linii fazowej Feniks.
Przyjąłem, Voodoo, będę monitorować łączność i wiat lotniczy.
Przyjąłem. Zielone światło, misja rozpoczęta.
Zrozumiano? Zielone, zrozumiano! Głupio byłoby wracać zdjąć komuś petyny.
Pamiętajcie, szukamy pentrytu, zbieramy dane dla wywiadu i wracamy na Bainbridge na odprawę. Każdy cel jest wrogi.
Lewa strona.
Przyjąłem. Zbliżamy się do wioski.
30 sekund do celu.
Przyjąłem.
Drużyny Alfa i Bravo, wchodzicie jako pierwsi. Charlie i Delta będą was osłaniać. Przyjmujemy, że każdy cel jest żołnierzem wroga. Główne zadanie – znaleźć pentryt.
Zrozumiano. Zrozumiano.
Dobra. Panowie, zaczynamy.
Strefa lądowania wygląda czysto. Żadnego ruchu! Co się zmieni? Z danych wywiadu wynika, że wczoraj o 21 były w okolicy ciężarówki. Sztab obserwować teren! Kontakt! 12! Tam ostatnie piętro! Ognia! Są na dachach!
Ok, a więc zajmujemy się tutaj bronieniem oddziałów. Może jeszcze, chociaż wszystko wiemy z filmików, ale przeczytajmy sobie tutaj. A więc sytuacja trochę się rozjaśnia i grupa bojowa Mako zostaje wysłana z zadaniem przypuszczenia szturmu na ośrodek szkoleniowy terrorystów w Jemenie. A więc tym razem jesteśmy w Jemenie. No i musimy tutaj uratować, bronić naszych kompanów.
Robi się, Wudu.
A więc będziemy strzelać z helikopteru.
1-3, tu Mako 1. Wsparcie z powietrza potrzebne w trybie natychmiastowym.
Przyjąłem, Wudu, Piła 1-6 jest w drodze.
Zrozumiano. Kolejne podejście.
Przyjąłem, zrobimy drugie podejście. 2-5, nie nadziejemy się na was? Tak, zaczynajcie.
Dobra. Co jakiś czas mamy tutaj jakieś dialogi, więc ja się nie odzywam. No ale musimy teraz okrążyć ten budynek i tych wyeliminować. Okej. Muszę też uważać, żeby broni nie przegrzać, bo wtedy nie mogę strzelać od razu. Ajajaj, kolejny tutaj z wyrzutnią. Wyeliminowany. Tutaj też jest następny. Pięknie. Jeszcze kolejni. Dobra. O, tutaj jeszcze są następni. Dobra.
Wodą to Dingo. Okopali się na ostatnim piętrze. Jedno podejście nie wystarczy. Przyjąłem, Dingo. Jeszcze raz, powtórka!
Przyjąłem. Schodzimy. Zbliżamy się do celu.
Załatwić tam!
Okej, mamy kolejnych w takim razie. Wyeliminujemy ich wszystkich. Dobra. Musimy ułatwić tutaj zadanie naszym kompanom. A więc w tym celu musimy przyjąć, że każdy z tutejszych ludzi jest naszym wrogiem po prostu. Zresztą trudno, żeby nie byli wrogami, skoro do nas strzelają, prawda? Ale słyszeliśmy wytyczne. Nie możemy się wahać przed żadnym zabójstwem. Bo to jest wojna, panowie.
Dobra robota, Wudu. Przemieszczamy się na dziedziniec. Przyjąłem, Dingo. Ciężarówka! Ciężarówkę!
No, wysadzimy ją, czy nie? Udało się, dobra. Wow. Okej, nie chciałem takich szkód zrobić.
Dziedziniec, cele na dziedzińcu.
Tam na dziedzińcu!
Wow, jeszcze ich kurde więcej. Dobra, mimo to postaramy się ich wyeliminować. Okej. Wow, tutaj kolejni. Przydaje się te zbliżenie, które mogę sobie dodatkowo aplikować. Tu jeszcze jest jeden. Kurde, nie mogę go trafić. Dobra, załatwiony.
Wodu, mają samochody. Uciekają.
Ajajaj.
Ciężarówki, walić się!
Dobra, strzelamy w ciężarówkę. Ajajaj, kurde, zginąłem, serio. No cóż, <laughs> przez ostatnie kilkanaście sekund zbyt wiele razy oberwałem i w końcu to się skończyło moim zgonem i niestety po raz kolejny muszę wczytać rozgrywkę.
Kontakt! 12!
Tam ostatnie piętro, ognia!
Są na dachach.
Okej, widzę, że mamy tutaj znowu odtąd, a więc przywitam się z wami po cięciu, jak już wrócę do poprzedniego momentu.
Wsparcie lotnicze będzie pod...
Dobra, witam was z powrotem. Okej, wróciłem do tego samego miejsca, gdzie poprzednio. Wow.
Dzięki, brachu!
Cholera, Wodu, co się stało?
Dowództwo, mamy zestrzelonego ptaszka na północ od zielonej linii fazowej. Potrzebna ewakuacja.
Tam obserwować teren!
Przyjąłem, Wodu! 1-6, wezwij ewakuację dla 2-3!
Przyjąłem.
Uciekają, Wodu!
Bliżej, bliżej! Walić ciężarówki, zniszczyć je, już!
Przyjąłem.
Dobra, dzieje się tu, jak widzicie, sporo. Co ciekawe, poprzednio zginąłem tuż, kurczę, przed punktem kontrolnym.
Odbijam w prawo.
Ale dobra.
Dorwać te ciężarówki! Tam mamy cele na ziemi, wal do nich!
Uciekają, Wodu!
Bliżej, bliżej!
Przyjąłem.
Gdzie niby te cele?
Walić do nich!
216, nadlatuje od zachodu.
Wow.
Do nich! Brawo, 1-6!
Dobra, tam są przeciwnicy. Wow, sporo ich tutaj.
Kierujemy się w stronę celu głównego.
I trzeba tą ciężarówkę wyeliminować. Tak jest. Efektowne wybuchy co chwila. No i lecimy dalej. Zobaczymy, kto tu jeszcze tam stanie na drodze. No i co my tu mamy? Na razie jest czysto, ale to nie potrwa długo zapewne.
Dingo, trzymaj się naszej szóstej. Zbliżamy się do celu głównego. Przyjąłem, Wudu. Aha, pewnie zgotują nam gorące powitanie. Lećcie naokoło, zróbcie podejście od południa.
Przyjąłem. 2-5 na podejściu od południa. Jestem za tobą.
Dobra, czekamy, czekamy.
Wudu, ewakuacja medyczna w drodze!
Co z załogą?
Trochę ich poobijało! Delta zabezpiecza teren, ratownicy będą za 5 minut!
Dobra, a teraz skupmy się na zadaniu. Czyścimy obóz i szukamy pentrytu. Okej, Wudu.
Patrzcie, pentryt.
Tam, tu trzeba będzie trochę pobiegać. Zmiana broni.
Okej. A więc na co zmieniamy w takim razie?
Na 12! Dobry, kryćcie!
Voodoo, Piła 1-6,
Sprawdzony.
1-6, masz pozwolenie na atak. Nasi mają włączone markery strobo.
Dobrze, a więc teraz będziemy tutaj strzelać do przeciwników z powierzchni ziemi, więc zrobimy to już w kolejnym odcinku, który powinien się zresztą pojawić jeszcze dzisiaj. A więc dziękuję Wam wszystkim za uwagę i jeśli ten materiał Wam się podobał, to zostawcie kciuka w górę, będę Wam za to bardzo wdzięczny. Tymczasem do usłyszenia.